No i co teraz rysujesz?
Narysuję babcię Macię.
A co teraz dokładnie rysujesz ma babci Madzi?
Okulary.
To będzie taka duża ma babcia Madzia, tak?
Mhm. Tak, widzisz?
Tak?
To może stań przed nią.
Ja ci zostawię takie na.
Już ona wie, jak ja wyglądam. Bo mam...
Zrobiłam ci duże oczka.
Super. Dziękuję ci bardzo.
Jeszcze okulary już narysowałam.
Kręcę.
Dobrze, to teraz co narysujesz?
To babcia?
Tak?
Nosek narysuj.
Dobrze. Proszę, nosek malutki. To jest twój nosek właśnie. Tak jak ci mówiłam.
Teraz usta.
Jeszcze dziurki.
Tak, dziurki jeszcze w nosku. Mhm.
Trochę większe. Tu. Właśnie tu. No, teraz jest.
Usta, buzię babci narysuj, usta.
Widzisz, teraz jest.
I ząbki.
O, jakie piękne babcia ma jać. Jaki uśmiech.
To teraz policzki jeszcze.
Mm. Może brwi jeszcze babci domalujesz, co?
No.
Brwi? Domalujesz brwi?
A podbródek tutaj, brudkę.
Co jeszcze?
Tu brudkę, podbródek babci.
Jeszcze szyję.
No, szyję, no. To niżej, po, poniżej ust. O, tam.
Jeszcze ząb.
Babcia ma długie zęby.
Właśnie tak.
Zaraz babcia będzie wyglądać jak koza.
Jeszcze ubranie.
To teraz wiesz. A rączki i nóżki?
Hmm.
No, tam.
Mam rączkę, tak, jedną, drugą. Mhm. I jeszcze nóżki, dobrze? Tak, i buciki.
No.
Mhm.
Właśnie tak.
No.
Dobrze.
To jeszcze kocią mamę obok babci, żeby sobie stała. O, tu może być, no.
Taka właśnie musi być kocia mama.
A gdzie ma uszka kocia mama? Ogonek.
Uszy tu.
A babci jeszcze uszy, no właśnie, widzisz? Zapomnieliśmy o uszach. Hmm?
Proszę, popatrz.
No dziękuję.
Obróć się tu jeszcze do taty.
Pięknie.
Możesz to właśnie założyć na pamiątkę.
Dziękuję bardzo.